Dzień dobry, nazywam się Paweł Glanowski, reprezentuję firmę Bejo. Jesteśmy na poletkach kapuścianych podczas dorocznych Dni Kapusty w gospodarstwie Anny Jakuba Kruszec przy ulicy Żarnowieckiej 11. W tym sezonie chcielibyśmy Państwu pokazać różne kombinacje, różne odmiany na 35 poletkach, w tym różne normy zagęszczenia na przeznaczenie marketowe, na przemysł, jak również cztery super nowości odmian z odpornością na kiłę kapusty. Na kolekcji mamy odmiany z przeznaczeniem do przemysłu, do przechowania na świeży rynek, jak również odmiany smakowe. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na odmianę Nokta. Odmiana również wyróżniająca się wysoką zdrowotnością polową. To zresztą wielu producentów nam zaznacza. Wewnątrz struktura jest lekko luźniejsza. Główki tej odmiany mogą dorastać nawet do 2,5-3 kg. Ona ma troszkę dłuższą przydatność zbiorczą. Ona nie pęka tak jak wiele innych odmian w tym segmencie płaskich. Ona po prostu troszkę będzie cięższa z biegiem dni pozostawiona na polu. Kolejną odmianą w segmencie odmian wyróżniających się smakiem, czyli słodkich, bez goryczki, to jest nasza nowość, stożkowa kapusta o nazwie Antonio. Jak zaobserwowaliśmy, rynek stożkowych kapust z roku na rok powoli rośnie, a to za sprawą po prostu też z nowych wymagań, nowych wyzwań z rynku restauracyjnego w Polsce. Drodzy Państwo, w tym momencie jesteśmy z bloku kapust z przeznaczeniem na markety. Na kolekcji z białych odmian, między innymi o takim troszkę skróconym okresie wegetacji, demonstrujemy odmianę Dragę, Drago, odmianę Cyklon w dwóch zagęszczeniach i odmianę Kaluga również w dwóch zagęszczeniach. My tutaj jesteśmy przy odmianie Cyklon. No, wyróżniała się i wyróżnia dosyć dobrą zdrowotnością polową. Producenci również nam monitują, że jest to odmiana, która faktycznie ma dosyć wysoką tolerancję na wciornastka. Ten wciornastek nie porażał jej tak jak niektórych innych odmian. To, co należy jeszcze dodać, odmiana Cyklon jest bardzo plastyczna pod kątem gęstości nasadzeń. Dlatego my tutaj mamy ją w dwóch nasadzeniach. Producenci sadzą ją w przeróżnych kombinacjach, między innymi 50 na 50, 50 na 60, 72,5 na 35 na 45 i jest to główka, gdzie w rzędzie około 35 cm roślina od rośliny. Proszę zwrócić uwagę na silny wosk, na wysoką zdrowotność. Roślina ona bardzo ładnie się obiera, zresztą kształt też mówi za siebie. A to jest główka już zagęszczenia innego. W segmencie odmian z czerwonych prezentujemy odmianę z odpornością na niektóre rasy kiły. To jest Lodero, znana i lubiana w tym rejonie. Standard jakościowy do długiego przechowania odmiana Klimaro, zresztą numer 1 w Holandii, jeśli mówimy o nasadzeniach kapust czerwonych. Standard do przechowania, który stał się zresztą od jakiegoś czasu tutaj u nas w Polsce, to jest odmiana Travero i odmianę Travero również tutaj demonstrujemy w dwóch różnych zagęszczeniach. Dla porównania odmiana Klimaro, ona z pewnością, jeśli zostanie w polu, jeszcze nam troszkę przyrośnie i odmiana Travero, która praktycznie powinna już być taka pod nożyk, zostawiona w polu, pewnie główki będzie trzymała w kalibrze, jaki widzimy tutaj w tym momencie. Aktualnie jesteśmy tutaj w segmencie z kapust do przetwórstwa. Stoimy w tym momencie przed odmianą Report, która zawładnęła z serca tutaj producentów. Jest to odmiana z odpornością na niektóre rasy kiły kapusty. Jest to odmiana z przeznaczeniem na kiszenie gdzieś tak sierpniowo-wrześniowe, czyli w tym momencie właśnie, kiedy tutaj Charsznickie Dni Kapusty się odbywają. Wielu producentów, którzy mają odmianę Report, szatkuje i kisi ją w tym momencie.
Po raz pierwszy pokazujemy tutaj odmianę w typie Tajfuna z odpornością na kiłę kapusty, aktualnie w testach terenowych. Jak wiemy, Tajfun jest odmianą późną, którą można kisić w okresie późnej jesieni, również po długim przechowaniu, która wyróżnia się wyjątkową zdrowotnością, bardzo wysoką zawartością suchej masy, a w tym właśnie segmencie tajfunowym demonstrujemy tutaj odmianę z odpornością na kiłę kapusty. W segmencie odmian późnych przechowalniczych chciałbym zwrócić uwagę na naszą super nowość do długiego przechowania, odmiana Axel. Jest to odmiana w segmencie późnych do przechowania, świeżorynkowa. Odmianę Axel tutaj demonstrujemy również w dwóch zagęszczeniach. Wyróżnia się przede wszystkim wyższą zdrowotnością na choroby grzybowe, jak również i bakteryjne, jak Xanthomonas, a nasilenie Xanthomonas w tym roku również było bardzo silne. Odmiana Axel. W tym roku na tych poletkach też demonstrujemy odmianę kiłoodporną w typie między innymi tych późnych jak Expect Axel, również można ją tutaj zobaczyć, o silnym wigorze wzrostu, o bardzo wysokich zdrowotnościach, dlatego jak ktoś z Państwa szuka odmian zdrowych, pewnych, wyróżniających się dobrymi walorami przechowalniczymi, odmiana Axel, odmiana Expect i nasze nowości, które też zachęcam do testowania na swoich polach produkcyjnych.